No to chodź pierwszy.
Okej. Okej. No to znajdujemy się już w środku. Drzwi wyrwane z zawiasów. Dokładniej wyciągnięte.
Tutaj były. Ale drugie, ale drugie się ostało.
No to drugie jeszcze trzymam. A tak poza tym siemaneczko, witajcie z tej strony MiczuMk, oczywiście ze mną jest Kubas.
Siemanko.
Aj, a tu chyba była te yy, skrzynka elektryczna.
Z bezpiecznikami.
No. No to co, tu zobaczymy w tym pomieszczeniu. Jakaś ławeczka.
Jedna deska się ostała.
No.
O patrz, a to się już ostało wszystko. Syrena.
Uuu, jakaś...
Bezpieczniki.
Ktoś widzę tu unowocześnił ten schron. Witajcie w tym jakże świątecznym klimacie w schronie. Z racji tego, że to jest mały schron i zbliżają się święta, właściwie wy już oglądacie w czasie świąt albo po świętach, więc to jest nasz e, specjał z okazji świąt.
I, i, nowego, i nowego roku.
E,
<laughs>
o, może coś się pojawi jeszcze na nowy rok. Chcemy wam złożyć życzenia, y, dużo zdrowia na ten rok i na przyszły. E, Oczywiście wiemy, jaka jest sytuacja, dlatego y, trzymajcie się y, jakoś w tych domach. Bez was nie będziemy mieli dla kogo nagrywać w sumie. Y, bądźcie radośni, szczęśliwi i pamiętajcie, rodzina jest najważniejsza. Chcesz coś dodać?
Hmm. W sumie nic nie można ująć. Wesołych świąt i trzymajcie się.
Tak. No, no i to chyba będzie na tyle.
Jak was ciekawi, to nagrywamy filmik, film dziewiętnastego grudnia jeszcze tego roku dwa tysiące dwudziestego.
No to co, idziemy tu?
Idź pierwszy.
Taki pusty, długi, biały korytarz, jakiś but. Zatrzaski. Zatyczki. Kolejne jakieś pomieszczenie, o. Ops. Tym razem jakieś drewniane drzwi, które jeszcze działają.
Trzymają i zamykają się.
No. A tu wyjście.
No i wejście ewakuacyjne na górze. Chyba ewakuacyjne.
Trochę zasypane. Drzwi.
Ruszają się nawet.
No i to drabinka na górę.
O.
A tu wyjście. No i tym jakże świątecznym akcentem kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Nie zapomnijcie wpaść w, w linki w opisie
I na mój kanał.
na kanał Kubalsa. No i co? Może jeszcze jakiś film wpadnie w tym roku, może nie, zobaczymy jak się z tym wyrobię. Oczywiście tu macie jakieś dwa inne filmy. Oczywiście su- subskrypcje. No. I wpadajcie w linki w opisie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.
<laughs> Wesołych świąt.